Dzisiaj opowiemy sobie co nieco o tym właśnie panelu solarnym. Zapraszam. Na każdym panelu fotowoltaicznym znajduje się taka tabliczka znamionowa, taka lub podobna, ale na pewno się znajduje. No i oprócz tego są dwa wyprowadzenia z panelu. Te wtyczki są różne, to jest wtyczka żeńska i męska, tak żeby się nie pomylić, jeżeli łączysz sąsiednie panele szeregowo, to łączysz plus do minusa, tak żeby tutaj nie popełnić błędu. Ok, i co my tutaj mamy na tej tabliczce znamionowej? Mamy tutaj szereg parametrów mówiących o tym, co ten panel potrafi, jaką ma moc, jakie ma napięcie i prąd. Zacznijmy od góry. Mamy tutaj Rated Maximum Power, czyli moc maksymalna uzyskiwana przez ten panel. Ale do tego jeszcze dojdziemy, czy to faktycznie jest moc maksymalna. W każdym razie mamy tutaj 310 W. Ok, lecimy dalej. Napięcie podczas mocy maksymalnej to jest tak zwane VMPP 33,3 V. Wtedy ta moc będzie maksymalna, jeżeli to napięcie będzie właśnie takie 33,35, no i prąd będzie płynął przez ten panel 9,3 A. Ok, to mamy. Mamy też taki parametr jak Open Circuit Voltage 39,8 V. Co to VOC oznacza? Jest to napięcie otwartego obwodu, czyli jeżeli mamy takie wtyczki właśnie rozdzielone, mamy ten panel odseparowany i na niego świeci równomiernie promieniowanie słoneczne o natężeniu tam określonym, zaraz to o tym sobie opowiemy, no to wtedy napięcie pomiędzy tymi zaciskami, właśnie tak jak są rozłączone, będzie 39,8 V. To nam się potem przyda do wykonywania pomiarów, czy ten panel fotowoltaiczny jest sprawny, czy coś jest z nim nie tak. Właśnie takie napięcie powinien mieć, gdy jest rozłączone. No i tutaj podobna sprawa jest short circuit current, czyli prąd zwarciowy. Jaki prąd powinien płynąć, gdy te wtyki ze sobą połączymy na krótko, nie? Wtedy powinien płynąć prąd 9,85 A i to też sprawdzamy podczas pomiarów instalacji, czy to się wszystko zgadza. Jeżeli się zgadza, to znaczy, że instalacja pracuje prawidłowo. Jeżeli nie, jeżeli są tutaj jakieś większe odchyłki, no to też mamy powód do tego, żeby te badania rozszerzyć, no i dotrzeć do przyczyny, co tutaj jest nie tak w instalacji. No i mamy tutaj maximum system voltage 1500 V napięcia stałego. Co to oznacza? Oznacza to, że jeżeli łączymy szeregowo panele, a tak to się standardowo wykonuje, łączymy X szeregowo paneli, to napięcie tutaj rośnie na tych zaciskach końcowych, tak? Jeżeli połączymy szeregowo, to pozostaną nam dwa takie zaciski z początkowego i końcowego panelu, plus i minus, no i tam będzie się to napięcie zwiększać. Bierzemy pod uwagę to napięcie open circuit voltage, czyli napięcie otwartego obwodu, no i dokładając każdy panel, to niemal 40 V się to zwiększa. Czyli moglibyśmy tutaj połączyć no ponad 2,35 paneli ze sobą szeregowo, zanim dotarlibyśmy do 1500 V. Natomiast w mniejszych instalacjach, takich domowych, to bardziej się to dzieli na stringi, tak żeby to napięcie nie było tak duże. No a na farmach już to się robi troszeczkę inaczej. Jeszcze jedno chcę powiedzieć, tutaj bardzo ważną rzecz, że te wszystkie parametry, które są tutaj, ta moc, to napięcie i tak dalej, to się zgadza pod warunkiem, że jest nasłonecznienie, jest irradiancja na poziomie 1000 W na metr kwadratowy i temperatura panelu wynosi 25 stopni Celsjusza. Są to tak zwane warunki STC, dzięki czemu możemy porównać właśnie parametry różnych paneli. W rzeczywistości ta moc, to napięcie może być zupełnie inne. Po pierwsze, temperatura panelu 25 stopni przy dużym nasłonecznieniu, no to jest dosyć nisko. Zwykle ta temperatura potem już jest powyżej 40 stopni spokojnie. Tak, jeżeli jest wyższa temperatura, to ta moc panelu spada. Ale z drugiej strony to nasłonecznienie, to wcale ta irradiancja nie musi być 1000 W na metr kwadratowy, może być nawet 1200, 1300 spokojnie, no i wtedy ta moc rośnie, także ten panel może mieć moc dużo wyższą niż te 310 W w zależności od warunków, jakie panują na zewnątrz, no i też w zależności od temperatury panelu też zależy, jak ta instalacja została zainstalowana. Jeżeli nie przewidziano ochłodzenia, a różne sytuacje są, no to te panele będą się grzać. Jak będą się grzać, to moc ich będzie spadać.